Witam na kolejnym podcaście. Tematem dzisiejszego komentarza jest ponownie grzech, część druga, a fragment pisma, który może być taką podstawą do tych rozważań, to jest fragment z Ewangelii według Mateusza, pierwszy rozdział, werset dwudziesty pierwszy. Czytamy tam. Urodzi ona syna i dasz mu na imię Jezus. On bowiem wybawi swój lud z jego grzechów. Zanim zaproszę do posłuchania, chciałbym zaznaczyć, że nie jestem biblistą, teologiem, znawcą greckiej gramatyki i nie uważam, że to, co mówię, jest jedyną słuszną wykładnią Bożego Słowa. Dzielę się swoimi przemyśleniami, wnioskami, obserwacjami ku zbudowaniu i zachęcie, jak mam nadzieję, i dzielę się tym, jak Bóg prowadzi mnie przez swoje Słowo. Wierzę w to, co mówię. Dlatego nie wchodzę w polemikę i nie odpowiadam na zawiłe komentarze. Zamiast tego zachęcam, by każdy sam rozważył treść, czerpał z tego to, co Chrystusowe, co buduje, co zbliża do Boga, czy wręcz budzi duchowo, jeśli w jakimś przypadku jest taka potrzeba. Zapraszam do wysłuchania podcastu. Poprzednim razem w pierwszej części omówiliśmy sobie taką charakterystykę grzechu, którą w taki obrazowy sposób przedstawiał Stary Testament, tak zwany Stary Testament. Właściwie pokazywał on, jak grzech jest zły, niegodziwy, jaki jest charakter tego grzechu, jak zniewala. Był to taki opis grzechu i stanu ludzi, którzy są tym grzechem obciążeni, niczym wielkim przytłaczającym ciężarem. Widać też, czy też dało się zauważyć, że w pismach hebrajskich grzech ma jeszcze swoją siłę, ma jeszcze swój charakter i bez jakiejś takiej krępacji z pełną mocą może działać. Powstaje pytanie, czy człowiek sam jest w stanie uwolnić się z tego stanu grzechu, który nas tak dobija, obciąża? Czy człowiek sam jest w stanie się uwolnić? Zanim przejdę do omawiania wersetów biblijnych, chciałbym opowiedzieć krótko coś, co podczas rozmyślania o grzechu przypomniało mi się z mojego życia. Kiedy byłem nastolatkiem, nie pamiętam dokładnie ile miałem lat, piętnaście, szesnaście, może siedemnaście, kolega powiedział, że można zarobić w jeden dzień dosyć dobre pieniądze. Trzeba tylko rozładować wagon pełen worków z solą. No jak usłyszałem, jaką kwotę można za to zarobić w jeden dzień, pomyślałem sobie, że jest to okazja i zgodziłem się na tą pracę. Na początku wydawało się całkiem miło i przyjemnie. Było nas tam sporo osób. Na początku praca szła dosyć szybko. Niektórzy byli na wagonie i podawali worki tym, co byli na dole. Trzeba było zrobić dwa, trzy kroki i zrzucić ten worek na wyznaczone miejsce. Wydawało się nic trudnego, łatwa kasa, więc pracowaliśmy. Po kilku godzinach część ekipy zmyła się, Poszli sobie, stwierdzili, że jest za ciężko. Nie powiedzieli, że za ciężko. Byli oczywiście umówieni. Ja co prawda później wykorzystałem ten sam fortel, bo już nie dałem rady i wymyśliłem, że idę do kina. Ale pracowałem długo, prawie do końca. Chociaż na początku wydawało się, że wezmę sobie ten worek, chwycę go na ramię, zrobię dwa, trzy kroki, zrzucę go na miejsce, no i tak cały dzień zleci. Żaden problem, robota nietrudna, ale z czasem to się wszystko zaczęło zmieniać. Było coraz ciężej, sił było coraz mniej. Upał dawał się we znaki coraz bardziej. Do tego jeszcze te worki, one były tak szyte i były z takiego mocnego materiału, że jak ręce były spocone od pracy, ale też już słabe, to ten worek gdzieś tam się wyślizgiwał, ocierał się o ręce, o skórę, przedramię, czy też na dłoni, no i rozcinał, ranił tą skórę. A jak zranił tą skórę, to sól, która przedostawała się, bo niektóre worki były takie troszkę nadszarpnięte, gdzieś tam się wysypało trochę soli, były te worki obsypane solą. Ta sól dostawała się w te rany i przestało już być przyjemnie. Nie pamiętam ile, ile kilogramów liczyły sobie te worki, ale piętnaście lub dwadzieścia pięć kilo. To były takie wielk-, większe wor-, worki i takie worki trzeba było brać na plecy i, i odkładać. W końcu jak już byłem taki pochylony, już od ciężaru, już od zmęczenia, to brałem ten worek na plecy i nawet się nie prostowałem. Po prostu taki pochylony szedłem do miejsca, gdzie trzeba było to zrzucić i zrzucałem. Naprawdę było, ta praca była wykańczająca, chociaż na początku wydawała się lekka, miła, przyjemna i jeszcze nagroda pienio-, pieniężna była bardzo nęcąca, to później naprawdę było ciężko. Szczypało w ręce, pot się lał, sił brakowało, worków jakby końca nie było widać. W końcu pracowałem pochylony w pół twarzą do ziemi. Tutaj przywołuję ten przykład, bo on mi coś zobrazował. Zobrazował mi, że z grzechem jest podobnie. Na początku, jak grzech jest gdzieś tam nam proponowany, w jakimkolwiek miejscu, w jakimkolwiek środowisku, czy to też przez media, czy przez znajomych, zawsze grzech jest, albo na ogół grzech jest przedstawiany jako coś dobrego, coś atrakcyjnego, coś, z czego będziesz miał uciechę, radość, korzyść. Nic, tylko oddać się temu. Tak samo mi się ta praca wydawała, że ona będzie lekka, miła i przyjemna, zarobię kasę i będzie samo dobro. Ale z czasem jest tak, że ten grzech zaczyna dawać się we znaki. Chociaż nam się na początku oczy zaświeciły, to teraz grzech zaczyna zbierać swoje żniwo. Czyli zaczyna nas zniewalać, zaczyna nas ranić, szczypać, boleć, obciążać. W końcu jesteśmy pochyleni do ziemi tak, że ciężko nam spojrzeć w niebo i poszukać pomocy u Ojca. Spróbuj się tak pochylić w pół, weź worek na plecy i w takim stanie jak jesteś, to spójrz w niebo. To jest też taka dobra ilustracja tego, do jakiego stanu grzech nas doprowadza.
Spróbuj nagrzeszyć, a później spójrz w niebo i wołaj do Ojca. Jesteśmy do tego zachęcani przez Biblię, przez naszego Ojca, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, owszem, ale czy łatwo jest to zrobić, jak się tak obciążysz grzech, grzechem? Ile osób po grzechu odcina się od Boga na jakiś czas, krótszy, dłuższy, ale odcina się, bo nie sposób z nim porozmawiać. Czy nie jest tak? Jest to taka ilustracja tego, jak grzech działa. On nas na początku nęci. Jest bardzo zwodniczy. Więc czy my jesteśmy w stanie uwolnić się z tego stanu? Kiedy jesteśmy już tacy zgarbieni, mamy worek na plecach i ciężko nam spojrzeć w niebo i poszukać pomocy. No właśnie ten werset przewodni, ta myśl z Ewangelii według Mateusza, pierwszy rozdział, werset dwudziesty pierwszy, mówi, że urodził się Zbawiciel, na imię mu Jezus. On wybawi swój lud z jego grzechów. Narodził się Zbawca. To, że narodził się, że była potrzeba, by przyszedł Zbawiciel, który ma wybawić swój lud z jego grzechów, pokazuje, że człowiek sam nie jest w stanie się uwolnić z tego stanu. No bo przyjście takiego Zbawiciela nie byłoby wtedy potrzebne. Więc jest ratunek, jest nadzieja, bo jest Jezus. I ciekawostka jest taka, że w tym układzie Biblii, jaki mamy teraz, chociaż Ewangelia według Mateusza nie jest pierwszą księgą Nowego Testamentu, która została spisana, i to jest pierwsza wzmianka na temat grzechu. Czyli chciałbym tu zestawić, bo Stary Testament przedstawiał grzech jako coś, co ma siłę, co działa w cał- z całą swoją mocą. Natomiast pierwsza wzmianka o grzechu w Nowym Testamencie to już grzech jest na straconej pozycji. Grzech zaczyna tutaj już tracić swoją siłę i zaczyna przegrywać. Jest zapowiedź kogoś, kto go pokonuje. Kogoś, kto ma nie tylko go pokonać, ma wybawić swój lud z jego grzechów. To jest niesamowite. <laughs> I będziemy mówić o tym, że właśnie w Nowym Testamencie, w Nowym Przymierzu grzech przegrywa. Ale tylko pod jednym warunkiem. Kiedy zwrócimy się ku Zbawicielowi. No dobrze. To jest Mateusza, pierwszy rozdział, werset dwudziesty pierwszy. I teraz znowu zrobimy sobie taką krótką przebieżkę po wersetach, w których jest jakiś opis grzechu, który unaoczni nam, jak już w tym Nowym Przymierzu grzech tracił na sile i jak to się działo, że ten grzech już zaczyna słabnąć i zostaje pokonany. Ewangelia według Mateusza, skoro już przy niej jesteśmy, to trzeci rozdział i werset szósty zobaczmy. Możemy przeczytać tutaj. Tych, którzy otwarcie przyznawali się do swoich grzechów, Jan chrzcił w Jordanie. A więc ludzie otwarcie przyznawali się do swoich grzechów. Ludzie szukali od grzechu ratunku. Oni wiedzieli, że są obciążeni, że przed Bogiem są w takim stanie, że potrzebują przebaczenia, że potrzebują wyzwolenia się z tego grzechu. Więc gdy była taka okazja, gdy Jan Chrzciciel nawoływał do skruchy, do nawrócenia, to ludzie przychodzili i otwarcie przyznawali się do swoich grzechów. Najwidoczniej wyznawali te grzechy. W Biblii Gdańskiej, w Nowej Biblii Gdańskiej czytamy, że wyznając swoje grzechy byli zanurzani przez niego w Jordanie. No tutaj warto wziąć pod uwagę to, że wyznanie grzechu nie jest równoznaczne ze szczerą skruchą, bo ktoś może się otwarcie przyznać do grzechu, ale serce się nie przemienia, serce nie jest skruszone i ten człowiek może, mimo że się przyznał do grzechu, dalej w grzech brnąć, iść i, i w tym grzechu żyć. Wyznanie grzechów jest tylko jednym z przejawów szczerej skruchy. No ale to taka tylko wzmianka, sami ocencie, co o tym myślicie. Natomiast w Ewangelii według Mateusza w dziewiątym rozdziale, teraz jakbyśmy zobaczyli, i do, werset drugi brzmi tak, Mateusza dziewięć dwa. Wówczas przynieśli mu sparaliżowanego, leżał on na posłaniu. Gdy Jezus zobaczył ich wiarę, zwrócił się do niego: bądź dobrej myśli, synu, twoje grzechy zostały ci przebaczone. Tutaj już mamy Jezusa Chrystusa, który w pełni działa, uzdrawia co prawda, ale mówi o odpuszczeniu grzechów. Twoje grzechy zostały ci przebaczone. Werset szósty mówi tak, ten sam rozdział. Wiedzcie jednak, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę przebaczania grzechów. No i tu powie, polecił sparaliżowanemu: wstań, złóż posłanie, możesz iść do domu. Żeby odpuścić grzech, potrzeba mocy i władzy nad nim. My nie jesteśmy w stanie odpuszczać grzechy. My nie jesteśmy w stanie uwolnić nikogo, a nawet siebie samych od grzechów. Natomiast żeby, jak ten werset szósty mówi, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę przebaczania grzechów. Do tego jest potrzebna władza. I Jezus taką władzę ma. Jeszcze werset trzynasty, gdzie jest powiedziane: idźcie, przypomnijcie sobie, co to znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Tak przedstawia grzech, tak czy tak przedstawiają go pierwsze fragmenty pierwszej Ewangelii o Jezusie Chrystusie. Ewangelii według Mateusza. Grzech traci na sile, traci swoją moc. Ludzie zaczynają być wyzwoleni z grzechów i nawet z jego konsekwencji, bo nieraz choroba jest konsekwencją grzechów. Nie będę teraz szerzej tego rozwijał, ale pamiętamy, jak Jezus Chrystus nieraz mówił, uzdrawiając kogoś, powiedział: twoje grzechy są odpuszczone, wstań i idź. Jak się czuje grzesznik, który jest obciążony grzechem? To tutaj w Ewangelii według Łukasza w siódmym rozdziale, w wersecie szóstym i siódmym Możemy przeczytać takie słowa. Ewangelia według Łukasza, siódmy rozdział, werset szósty i siódmy. Jezus wyruszył, zatem wyruszył z nimi w drogę. Gdy już był niedaleko domu, setnik posłał przyjaciół ze słowami: Panie, nie trudź się proszę, nie jestem wart, abyś wchodził pod mój dach. O, dlatego też nie uważam się za godnego, aby przyjść, nie uważałem się za godnego, aby przyjść do Ciebie. Ale powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Jak się czuje grzesznik? Przed kimś takim jak Syn Boży, Jezus Chrystus. Przed kimś, kto jest święty. Jak się czuje? Panie, nie jestem wart, abyś wchodził pod mój dach. Panie, nie uważałem się za godnego przyjść do Ciebie. Nie chciałem przed Tobą stanąć. To jest to, o czym mówiłem. Grzesznik jakby pochylony na wpół do ziemi, ciężko mu jest podnieść głowę ku niebu. Tutaj to już był desperat tak naprawdę, a mimo to sam nie przyszedł, posłał sługę i sam powiedział, że nie czuł się wart, nie uważał się za godnego. Czy nie czujesz się tak czasem, grzeszniku? Czy czujesz się czasem tak jako ktoś, kto nie jest godny stanąć przed Bogiem? Nie jest, czy nie czuje się wart tego, aby Bóg zwrócił na niego uwagę i zechciał przebaczyć twoje grzechy? Zająć się twoim grzechem? Warto jednak przy tej okazji coś nadmienić. Grzech jest zwodniczy, wprowadza nas w życie pełne kłamstwa, obłudy, nieszczerości. Człowiek jest bardzo przywiązany do swoich grzeszków. Czasami, albo bardzo często, wręcz lubi te swoje grzechy i lubi to swoje grzeszne życie, chociaż odczuwa już bolesne konsekwencje takiego stanu, to jednak jest to stan, który on zna, który już no, praktykuje być może ileś lat. Czasami ktoś chciałby zmienić swoje życie, ale, ale gdy przychodzi co do czego, to, to nie chcą tego zmieniać, no bo, no bo to już znają ten stan. To życie w grzechu daje im jakiś haj, więc nie chcą opuścić grzechu, a jednocześnie chcieliby zwrócić się do Boga, chcieliby mieć z Nim bliskie relacje. I teraz trzeba uważać, żeby to powiedzenie nie jestem wart, nie uważam się za godnego, nie było zwykłą, nieszczerą, wręcz obłudną wymówką, aby stanąć przed Bogiem i zacząć zmieniać swoje życie. Wiecie, co mam na myśli? Bo czasami ktoś szczerze się tak czuje, że no, nie stanie przed Bogiem i, i nie będzie chciał z Bogiem tej sprawy załatwić raz na zawsze, konkretnie, nie zmieni, nie chce zmienić swojego życia. Więc co mówi? No nie, ja to nie czuję się godny. Nie, nie, ja, ja to, ja nie jestem wart. Bóg już dawno mnie przekreślił, ja to nie chcę przed Bogiem stawać i nic z tego nie będzie. A tak naprawdę za tymi słowami kryje się to, nic nie chcę zmieniać. Nie chcę porzucać tego mojego ukochanego grzechu. Więc chodzi o to, żeby to była szczera postawa, a nie wymówka.
W Ewangelii według Łukasza w siódmym rozdziale, w wersetach od trzydziestego szóstego jest pewien opis takiej sytuacji, która miała miejsce. No, dla mnie jest to bardzo wzruszający i bardzo ciekawy opis i myślę, że też możemy się czegoś na temat grzechu tutaj nauczyć i dowiedzieć. Może przeczytam najpierw ten fragment. Ewangelia według Łukasza, siódmy rozdział od trzydziestego szóstego wersetu. Pewnego razu któryś z faryzeuszów zaprosił Jezusa na wspólny posiłek. Jezus zatem wstąpił do jego domu i zajął miejsce przy stole. Była zaś w tym mieście pewna kobieta, która prowadziła grzeszne życie. Wiedząc, że Jezus siedzi przy stole w domu faryzeusza, przyniosła alabastrowy flakonik pachnącego olejku. Stanęła z tyłu u stóp Jezusa, rozpłakała się i swoimi włosami zaczęła ocierać łzy padające na jego stopy. Całowała je przy tym z czułością i namaszczeniem. Całowała je przy tym z czułością i namaszczała olejkiem. Na ten widok faryzeusz, który go zaprosił, pomyślał: gdyby ten człowiek był prorokiem, zdawałby sobie sprawę, kim i jakiego rodzaju jest ta kobieta, która go dotyka, że to grzesznica. Wówczas Jezus odezwał się do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. Ten zaś: słucham, nauczycielu. Pewien pożyczkodawca miał dwóch dłużników. Jeden był mu winien pięćset denarów, a drugi tylko pięćdziesiąt. Ponieważ nie mieli z czego spłacić długu, obydwu go umorzył. Który więc z nich będzie kochał go bardziej? Szymon powiedział: przypuszczam, że ten, któremu więcej umorzył. Trafnie oceniłeś, odpowiedział Jezus. Następnie zwrócił się w stronę kobiety i powiedział do Szymona: widzisz tę kobietę? Wszedłem do twojego domu, a ty nie podałeś mi wody do nóg. Ona za to łzami oblała moje stopy i otarła swoimi włosami. Nie powitałeś mnie pocałunkiem, a ona od chwili mego przyjścia nie przestaje całować moich stóp. Najzwyklejszą oliwą nie namaściłeś mi głowy. Ona zaś pachnącym olejkiem namaściła mi stopy. Dlatego posłuchaj. Mocno mnie pokochała, bo przebaczono jej wiele grzechów. Komu mało się przebacza, słabo kocha. Do niej zaś powiedział: twoje grzechy zostały ci przebaczone. Wtedy ci, którzy wraz z nim byli przy stole, zaczęli się zastanawiać, kim on jest, że nawet grzechy przebacza. On tymczasem powiedział do kobiety: twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju. To jest piękne, prawda? Ale jesteśmy wszyscy w tej sytuacji. I identycznej. Ani trochę się nie różni. Co prawda nie mamy przy sobie Pana Jezusa, któremu moglibyśmy paść do stóp, ale możemy paść przed Nim na kolana <laughs> i zwrócić się do Niego w sprawie naszych grzechów. Co chcę jednak tutaj podkreślić? Werset trzydziesty siódmy mówi o tej kobiecie, Grzesznica. Była zaś w pewnym mieście kobieta, która prowadziła grzeszne życie. Jak mogła się czuć kobieta, która przychodzi przed ludzi, którzy uważają się za czystych, tacy jak ci faryzeusze, jak ten Szymon, który pogardzał innymi tak naprawdę. Jak się mogła czuć, wchodząc? To znowu była pewnego rodzaju desperacja. Naprawdę podejmijmy walkę z grzechem. Ja na przykład miałem już dosyć życia w grzechu, tym, do, do czego on sprowadzał moje życie. Ale tutaj mamy też kobietę, która była w tym stanie. No i mimo te, tego, że była grzesznicą, mimo, że, mimo tego, jak mogła się czuć, nie szukała wymówek i nie mówiła, a czuję się zbyt niegodna. Ciekawe tutaj jest to, o czym czytamy w wersecie czterdziestym siódmym. Już nie chcę mówić o tym faryzeuszu, który pogardzał tą kobietą, bo to też jest taka lekcja, żebyśmy nigdy nie gardzili ludźmi, dlatego bo, bo tkwią w grzechach, którymi my dzisiaj się brzydzimy. Mówimy o grzechach, którymi się brzydzimy, nie o ludziach. Zawsze to chciałbym zaznaczyć. Mamy nienawidzić grzech, a nie ludzi, ale żebyśmy nie gardzili ludźmi. Werset czterdziesty siódmy zawiera taką myśl. Mocno mnie pokochała, bo przebaczono jej wiele grzechów. Komu mało się przebacza, słabo kocha. Tutaj postawiłbym takie pytanie. Komu mało przebaczono? Kto z was, drodzy słuchacze, mógłby powiedzieć, że mało grzeszy, że to takie w zasadzie jest takim grzesznikiem, któremu tak nie bardzo jest co przebaczyć. No, taki, no czasem się może coś zdarzy, ale generalnie czyściuteńko. Mało ci przebaczono? A weźmy pod uwagę tego faryzeusza, który tam siedział. Rozumiemy, że w kontekście tego, tej sytuacji, tego co tutaj jest opisane, to mocno mnie pokochała, bo przebaczono jej wiele, natomiast mało się przebacza, komu mało się przebacza, słabo kocha, to jest odniesienie do faryzeusza, bo jej dużo przebaczono, wiele grzechów, natomiast faryzeuszowi jakby mało. Tu jest ten kontrast tych dwóch osób przedstawiony. No i do niej powiedział, twoje grzechy są ci przebaczone. A komu? Czy ten faryzeusz miał mało grzechów na koncie? Że mu mało przebaczono? No właśnie nie. Problem tkwił w tym, że on o sobie tak myślał, że jest taki bezgrzeszny. No więc co mu jest do przebaczenia? No prawie nic. A jeśli prawie nic, no to za co on ma tą wdzięczność okazać i tą miłość? Za to prawie nic? Co mu przebaczono? Czy mamy o sobie takie myślenie, że jesteśmy tak czyściutcy, No bo dlaczego komuś mało przebaczono? Bo nie zrosił łzami stóp, bo nie wytarł włosami, bo nie wylał olejku na stopy Jezusa. Kiedy szukasz uwolnienia od grzechu i padasz przed Chrystusem na kolana, nie wstydź się łez i daj Mu ze swego serca to, co najlepsze, bo ten olejek jest takim symbolem tego, co najlepsze. Ta kobieta okazała tutaj wielką wiarę, ponieważ olejkiem namaszczało się ciało przed pogrzebem. Był taki zwyczaj, więc ona wykazała się wiarą, że przyszedł Zbawiciel, że będzie, że On będzie teraz tą ofiarą, o której czytaliśmy, że składali Izraelici w Starym Przymierzu, którzy widzieli konsekwencje swoich grzechów i musieli raz po raz składać pierworodne ze swego stada za swoje grzechy. Teraz ona widzi, że przyszedł ten, który raz na zawsze przeleje swoją krew za jej grzechy. I namaściła olejkiem Jezusa Chrystusa, dlatego powiedział, że twoja wiara cię ocaliła, bo ona działała z wiarą. Czy wierzysz, że Chrystus ma moc, władzę uwolnić cię od twoich grzechów? Padnij przed Chrystusem i ze swojego serca daj Mu to, co najlepsze, pełnię szczerości, pełnię otwartości i całkowitego poddaństwa. On jest w stanie wyzwolić ciebie od twojego grzechu. W Ewangelii według Łukasza w dwudziestym czwartym rozdziale, mówiłem, że to taka będzie trochę przebieżka, tutaj jest napisane tak, Łukasza dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem. Dzięki Jego imieniu, wiemy o kim mowa, aż do wszystkich narodów, począwszy od Jerozolimy, ma też zostać podana do wiadomości skrucha i odpuszczenie grzechów. Jakbyśmy chcieli wrócić do tej relacji z tego wieczora, gdzie Szymon był i ta grzesznica, faryzeusz Szymon, czy trudno byłoby nam rozpoznać osobę szczerze i prawdziwie skruszoną? Chyba nie. Słowo skrucha może być właśnie takim tłumaczeniem jak żal, czy też opamiętanie. Skrucha jest stanem serca, a nie stanem intelektu. Potrzebne jest takie opamiętanie, które powali cię na kolana przed Chrystusem. Potrzebne jest coś, co pomoże nam, co da nam takiego bodźca, co da nam takiego kopa, by faktycznie sięgnąć po tę pomoc. Co to takiego jest? Żeby się naprawdę skruszyć, żeby zmienić sposób myślenia, żeby poczuć żal, żeby żałować, opamiętać się, żeby pokutować w końcu przed Bogiem. Co to takiego jest, co da nam ten bodziec do okazania skruchy i sięgnięcia po pomoc do Pana Jezusa Chrystusa, by uwolnił nas od zniewolenia grzechem?
W liście do Rzymian, na koniec przeczytam ten fragment. W liście do Rzymian w drugim rozdziale, w wersecie czwartym możemy przeczytać takie słowa. A może lekceważysz ogrom Bożej dobroci, powściągliwości i cierpliwości, nieświadom, że Jego dobroć zachęca cię do opamiętania? Zobacz, że to Jego, czyli Boża dobroć, zachęca cię do opamiętania. Dobroć Boża zachęca do skruchy. W jaki sposób dobroć Boża zachęca do skruchy? W czym się ta Boża dobroć ujawniła najbardziej? Właśnie w tym, że Bóg posłał na świat swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne, żeby dostąpił właśnie uwolnienia od grzechu i śmierci, żeby mógł zostać wyzwolony z niewoli grzechu. Dobroć Boża wyraża się w tym, że Chrystus przyszedł na świat i oddał swoje życie, swoje ciało jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. I gdy pomyślimy o tym, co zrobił Bóg i Jego Syn Jezus Chrystus, będzie to wystarczająca zachęta, popychająca cię do skruchy, do opamiętania? Oby tak właśnie było. Dzięki Jezusowi Chrystusowi możliwe jest przebaczenie grzechów. Możliwe jest uwolnienie od tego stanu zniewolenia grzechem. Jakiekolwiek głębokie i mocne by ono nie było, ale trzeba przyjść, niczym ta kobieta z wonnym olejkiem, grzesznica, paść Chrystusowi do stóp i prosić o przebaczenie. Jest wyjście z tej sytuacji. Na pytanie, czy człowiek sam jest w stanie się uwolnić od grzechu, odpowiadamy nie. Potrzebny jest Jezus Chrystus, Zbawiciel. Drodzy, dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Mam nadzieję, że jest to z jakąś korzyścią, z jakimś zbudowaniem, zachętą i mam nadzieję, że jeśli rzeczywiście tak jest, to dasz łapkę w górę, a może nawet dasz jakiś taki komentarz, który pokaże mi, że odnosicie z tego korzyść. To zachęca mnie do tego, żeby dalej nagrywać. Tym, którzy napisali do mnie takie zachęcające komentarze, wszystkim takim osobom bardzo dziękuję. Dziękuję za telefon bratu z drugiej strony Polski, który był też takim umocnieniem dla mnie. Myślę, że do usłyszenia na następnym podcaście. Zostańcie z Bogiem.